Siemano wszystkim, tutaj Dziura i witam po długiej, długiej przerwie niezapowiedzianej. Na moim kanale gramy dalej w The Walking Deada, sezon czwarty, finałowy, końcówka pierwszego epizodu z czterech, więc prawdopodobnie też zaczniemy już kolejny epizod w tym odcinku, bo widziałem, że zostało nam bardzo mało <laughs> i trochę chujowo zakończyłem poprzedni odcinek. A tym bardziej chujowo, że zrobiłem jeszcze taką długą przerwę, co nie do końca było z mojej winy, ale tak, już wam tłumaczę. Obiecałem tam Gabrielowi pod postem, bo się pytał o mnie, czy w ogóle żyję jeszcze. Tak, już się tłumaczę. Żyję i mam się nawet dobrze. To znaczy tak, dawałem wam znać jakieś 2 tygodnie temu, że łapała mnie choroba, więc przestanie, nie będzie odcinka, tak? No i rzeczywiście mnie łapała choroba. Co prawda, przez jeden dzień poczułem się trochę lepiej. Już myślałem sobie, a dobra, to może już od następnego dnia, jak będzie jeszcze lepiej, to sobie nagram odcinek i coś tam. No i chuj, poczułem się trochę gorzej <laughs> potem następnego dnia i znowu jakby byłem cały zakatarzony, w ogóle głos miałem zmieniony, więc... I też ciągle miałem taki kaszel wykrztuśny. Ciągle miałem taki wykrztuśny kaszel, przez co no zwyczajnie te odcinki nie byłyby przyjemne do oglądania, tak? Bo co chwilę bym kurwa kaszlał na nich. No, więc nie nagrywałem. Potem... Czekajcie, co się potem wydarzyło? Aha, potem, no właśnie. I to było te 2 tygodnie temu. Potem w tamtym tygodniu był, jak już się rzeczywiście poczułem lepiej, tak? No bo tam już rzeczywiście pod koniec poprzedniego tygodnia się już czułem trochę lepiej, ale odezwały się do mnie studia, to znaczy jestem w tym momencie na ostatnim semestrze inżynierki i muszę trochę więcej czasu spędzać na pisaniu tej pracy śmiesznej, którą sobie tam wymyślili, że trzeba pisać, więc ją piszę. Jak sobie wymyślili, no to ją tam się staram coś tam dopisywać, więc to też czasu pochłania. Praktycznie całe wieczory, <laughs> jak do tego przysiądę, no to praktycznie cały wieczór siedzę przy tym. No i tak to wygląda. A poza tym w tamtym tygodniu był Czarny Piątek i kupiłem sobie nowy monitor, nowy dysk i uznałem, że a chuj, jak już mam nowy dysk, a też miałem już trochę zajebany tamten dysk C, mój poprzedni, i uznałem, że sobie pierdolnę po prostu formata, nie? No, se pierdolnąłem, kurwa, formata i zapomniałem, że... Znaczy, nie zapomniałem, bo nawet tego nie wiedziałem. The Walking Dead ma save'a lokalnego, nie ma save'a w chmurze. No i musiałem te 2 godziny, trochę ponad, które <laughs> już wam tutaj ograłem w tym sezonie, dograć jeszcze raz sobie po cichu. Więc przynajmniej jestem na bieżąco, tak? Jestem na bieżąco, co się działo, więc tak, no wy pewnie nie jesteście na bieżąco aż tak, ale to ja wam tak pokrótce przypomnę.
Ostatnio ogarnęliśmy w piwnicy, że Marlon, że siostry Tena tak naprawdę nie zginęły zabite przez zombiaki, a zostały oddane jakimś typom, którzy się kręcili tutaj niedaleko szkoły i szukali jedzenia, więc oni oddali te siostry i mi się wydaje, że oni zjedli po prostu te siostry. No bo skoro szukali jedzenia, no to po co innego by je oddawali, tak? Znaczy po co innego by brali siostry, a nie po prostu żarcie, więc wydaje mi się, że oni po prostu zjedli te dwie siostry. I też swoją drogą tego typa starego, którego wypchaliśmy za okno, wydaje mi się, że on nie zginął, bo nawet nie było widać, żeby ten zombiak go jakoś realnie ugryzł. To znaczy było tak widać, że niby go gryzie tak gdzieś tu w to miejsce, ale też nie było widać żadnej krwi ani nic, więc nie jestem pewien, czy go w ogóle rzeczywiście ugryzł jakiś zombiak. No ale cóż, dobra, koniec pierdolenia, na początek już i tak mi zajęło to długo, bo prawie 5 minut. No ale chciałem wam, wiecie, wytłumaczyć wszystko, co i jak co się działo u mnie i dlaczego tyle przerwy i coś tam, ale już tak wracamy powoli, bo dalej jakby muszę pisać inżynierkę i też teraz mam akurat weekend trochę zajęty, więc nie wiem, czy w poniedziałek będzie odcinek, może się uda, ale nie jest to pewne. No i tyle, no i tyle. Postaram się dla was coś nagrywać, no bo wiadomo, mi samemu to sprawia przyjemność, no jedynie teraz miałem problem, no bo dalej zresztą coś mnie kurwa trzyma. Przepraszam, jakiś katar dalej ciągle mam, lekko mówię przez nos, ale już chuj w to. Przynajmniej nie kaszlę co chwilę takim wykrztuśnym kaszlem, więc mogę dla was nagrywać. Dobra. Wracamy. Wychodzimy z piwnicy, w której zabiliśmy zombiaka Brody, roztrzaskując jej głowę latarką. I mamy całą zakrwawioną latarkę w ręce, chyba dalej. I wychodzimy z piwnicy. Marlon uciekł stamtąd i nie wiem, co zrobił. Zobaczmy. Zobaczmy, co się dzieje.
Where's Clementine?
AJ, put the gun down. Get this fucking psycho away from me!
O kurwa.
Where is she?
She's in the basement. She murdered Brody.
A, oczywiście, że tak.
What?
Is that blood on your face?
Why Brody?
Did you see it happen?
Is she a walker now? Hey, Marlon! You might want to get your story straight. Clem! You killed Brody. You hit her so hard, her head split open.
That's a lie! I saw you kill her!
What the hell is going on?
Look at her hands! She's covered in Brody's blood!
No dawaj, dawaj.
Jesus Christ, Clem. What did you do?
No i zajebiście, kurwa, zajebiście.
We saved their lives when anyone else would have kept walking! We fed them, we kept them warm, and this is how they thank us! Guns being pulled and murder! Well, fuck them!
What the fuck?
Marlon! Jesus Christ.
You shoot me, and what do you offer up to your raider friends when they come knocking?
What the hell is she talking about?
He won't do it, because he needs us alive.
Shut up!
Brody told me Marlon was gonna give me and AJ up to raiders in exchange for safety. The same way he gave up Sophie and Minnie.
Raiders.
Oh my God.
Shut the fuck up, Clementine!
Let her talk!
Brody told me the truth, and that's when Marlon killed her.
Ah, come the fuck on! And they only met up with these raiders because Clem insisted they go out there! Quite the coincidence, isn't it? Shame I don't believe in those. First thing she did was attack you, Tenn. Think about how scared we all were when the adults left. I pulled us out of that fear. I gave us all courage again. Who are you all gonna believe, huh? Johnny come lately and her little fucking lunatic? Or me, your friend?
She did help us get food. What good is food if a group of outsiders just gonna come along and take it? I'm just saying.
Violet czy Luisa, o kurwa.
Man, this is fucked up.
We don't know her, y'all.
Wydaje mi się, że z Violet jesteśmy trochę bliżej.
I hate to say it, but we don't.
Violet, you have to believe me.
You don't! You met her like 2 days ago!
I don't know you, Clem. Not really.
Serio?
I'm sorry.
This isn't like you. I know you're not weak.
Don't let her get in your head. Hey, what would Minnie want you to do? She was my friend too. So was Brody.
Clem, I... Shit.
It will all feel safer once I pull this trigger.
You were there that day those raiders came? He would have abandoned you too.
No i co teraz, kolego? Zabijesz i jedną, i drugą, tak?
Violet being difficult. Why am I not surprised?
Put down the gun now. We're gonna do this the right way.
Stand down, Marlon. Be reasonable.
You don't get it. You don't understand at all, do you? I'm trying to protect you! All of you!
Every fucking one of you!
How does pointing a loaded gun around protect anyone? Brody's dead. Sophie and Minerva are gone. You suck at protection.
Shut your fucking mouth! I made the right call. I saved the lives of everyone in this fucking school! They came back, I do it again!
Excuse me?
I didn't realize we were so fucking expendable.
Dick!
You told me they died!
No i się wygadałeś, kolego.
I had to save the rest of you, okay?
You gave my sisters away. <laughs> Why would you do something like that? I trusted you, Marlon. They trusted you.
A real leader would have sacrificed himself.
I wanted to get them. Stage some kind of rescue. Honest, Ted, I just couldn't. I was too afraid.
You killed Brody because she knew.
<laughs> I didn't mean to. I didn't want this. I wanted to save all of you. Sophie! Minerva! I didn't want to hurt them.
Chuj.
We can still fix this, Marlon. It's going to be okay. We can make this right.
We'll help you. We're all family here. The only one any of us has left.
On się zabije. Okej, dobra.
I know I betrayed you. All of you. Just let me leave. You'll never have to see me again. Just let me become a bad memory. Just give me that. Please.
Fine.
O kurwa.
What? I didn't hesitate.
O kurwa. Ja pierdolę. Młody coś tu odjebał. O nie. A już było tak dobrze, już miałem pewność, że on po prostu będzie, nie wiem, że się poprawi, kurwa. Jebana gra The Walking Dead nigdy nie zostawia jeńców. Ja pierdolę.
Oj, zawsze się kończy tak, że zostaje sama Clementine na koniec. Ja pierdolę, no. Tutaj 56% graczy zabiliśmy Walkerów. A 44% zdecydowało się pozwolić AJ-owi przejść przez okno na stacji kolejowej. No widzicie. Co tutaj mamy? 53%. Nie wiem, dlaczego ta górna część jest jakby po angielsku, ale dobra. No widzę, że tutaj było praktycznie 50-50. No minimalnie więcej osób poszło <clears throat> na ryby, a minimalna mniejszość poszła polować z Luisem i Asimem. No dobrze. O, tutaj ciekawe. Byłem w dużej mniejszości, że tylko 30% pozwoliło AJ-owi spać pod łóżkiem, a 71% przekonało go do spania na łóżku. No ciekawe, dobra. Co tutaj mamy? 22% oddało mu jedzenie, a my jesteśmy w znacznej większości, prawie 80% graczy go zaatakowało. Okej. I co tutaj mamy? 61% zwróciło się do Violet o pomoc w walce z Marlonem, 39% zwróciło się do Louisa o pomoc w walce z Marlonem. No tutaj akurat ja uznałem, że zwrócę się do Violet, no bo wiecie, poszedłem z nią i z nią gadałem, trochę bliżej byliśmy niż z Louisem, mam wrażenie, jesteśmy w tym momencie trochę bliżej z Violet niż z Louisem. Nie wiem jeszcze, kogo bym wybrał, tak szczerze, między nimi dwoma. Strzelam, że będzie taki wybór. Na pewno będzie taki wybór między Violet a Louisem, bo nie byłoby tak, wiecie, poddymiane, że można trochę z tą se tak, wiecie, poflirtować i trochę z tym poflirtować. Na pewno będzie wybór, czy ten, czy ten. I w sumie, kurwa, zastanawiam się nad tym wyborem już teraz, bo, no, pomyślcie sobie, no bo jakby, okej, no nie chcę na siłę jakby robić tak, że musi Clementine być, wiecie, z facetem i coś tam, bo ten Louis, no nie wydaje mi się być jakimś zajebistym typem faceta, no jest taki, kurwa, zabawniaś, taki, wiecie, że luźno, carpe diem, coś tam, kurwa, fajnie się chodzi, dalej żyjemy zajebiście. No a Violet jednak jest taka bardziej, kurwa, przyziemna trochę, nie? Ona wydaje się być trochę jak Jane z dwójki, ale niekoniecznie też. Ona jest po prostu taką osobą, która chce przeżyć, tak? Bardziej bym powiedział. A niekoniecznie taką osobą, która, wiecie, po prostu jest kurwysynem, no nie wiem, no ona po prostu jest taka bardziej realistyczna, tak? A nie taka bujająca w obłokach jak Louis, więc no nie wiem, no dobrze, co tutaj mamy? A, to jest takie już ogólne podsumowanie, dobrze. Gdy powiedziałeś mu o zabiciu ukochanej osoby, okazał ci współczucie.
Okej. Heartbroken. Ale czemu heartbroken? Trochę chujowo, no ale dobra. Marlon poczuł ulgę, gdy wybaczono mu krzywdę wyrządzoną bliźniaczkom i Brody, i poczuł dumę, gdy zaufałeś mu. Ale jestem ciekaw, czy Marlon mógł przeżyć tutaj, nie? Czy, wiecie, czy moje wybory w związku z AJ-em nie doprowadziły do tego, że właśnie Marlon umarł tutaj? To jestem ciekaw w chuj. Był zdecydowany spędzić pierwszą noc w szkole pod łóżkiem. Był zadowolony, kiedy zaatakowałaś Abla na dworcu. Pragmatic, okej. Pragmatyczny. Brody nie żyje też. Była wdzięczna, gdy rozstrzygnąłeś spór między nią a Violet i była wkurzona, gdy broniłaś swoich decyzji podjętych przy spotkaniu z Ablem. Było jej miło, ona jest guilty, okej, czyli Louis jest heartbroken, czyli ma jakby złamane serce, no bo nie szukaliśmy w nim pomocy pewnie dlatego, tak? A ona jest guilty, czyli ona się czuje teraz winna tego pewnie, że Marlon zginął, tak? Bo ona jakby stanęła w naszej obronie. Ten był przerażony, gdy zaatakowałaś go na korytarzu, no okej. Ale gdy pozwoliłaś mu się narysować, chętnie podarował ci swoje dzieło, czyli ten myślę, że mnie lubi. 30% mamy tena resentful. Nie wiem dokładnie, co to oznacza. No i co tutaj mamy? Omar ucieszył się, że porozmawialiście przed kolacją. Ruby była zniesmaczona bekaniem AJ'a przy kolacji, okej. Mitch ucieszył się, mogąc zaprezentować ci swoje umiejętności. Asim ucieszył się, że powstrzymałaś AJ'a przed czytaniem jego dziennika. Z pomocą Marlona zaprzyjaźniłaś się z Rosie, a Willy zafascynował się tobą przy pierwszym spotkaniu. Okej. Co tutaj mamy? 5 z 6 przedmiotów w tym odcinku nam się udało zebrać. Jakichś kwiatków jednych nie zebrałem. Nie wiem, czy je wcześniej zebrałem. Możliwe, że zebrałem, a już potem zapomniałem ich gdzieś podnieść, gdzie je podnosiłem w tym momencie mojego rozgrywania ponownie. Wiecie, o co chodzi, to co wam mówiłem, tak, że save mi zniknął, więc musiałem jeszcze raz się bawić, kurwa, w rozgrywanie. Dobrze, mamy kolejny odcinek, kolejny epizod, jak ja to lubię nazywać, Rzeź niewiniątek. Zacznijmy go jeszcze w tym odcinku. Zacznijmy go jeszcze, bo mamy no nie dużo czasu, 18 minut, 17 minut, więc
Previously on The Walking Dead, AJ and I had been searching for a long time for some place we could call home.
posłuchajmy takiego szybkiego recapu, co się wydarzyło.
Just when we thought we'd found a huge stash of food, it turned out to be a trap that could have been the end. But I woke up and found I'd been saved by a guy named Marlon, the leader of a community living inside an old boarding school. It felt like a chance at having a home, a real one.
We had to go back to the train station to see if any food survived the explosion. But someone else had the same idea. When AJ distracted him, I shoved him into a pack of walkers.
No widać, że go tylko złapały, ale nie widać momentu gryzienia.
I found Marlon and Brody in the basement that night, arguing about the man we'd seen, and I learned why Brody was so afraid. The man was part of a group of raiders they'd run into a year ago. Marlon traded Tennessee's older sisters to the raiders to keep himself safe. He attacked Brody and locked me in the basement with her. When she turned, I had to stop her. Marlon stole AJ's gun and tried to convince them I had murdered Brody. Violet backed me up. With everyone against him, the fight went out of Marlon. I told him he could stay, but he couldn't be our leader. But then, Marlon was dead, and AJ pulled the trigger. He remembered what I'd taught him.
No właśnie.
To never hesitate.
Never hesitate. No i się nie zawahał. Trochę tutaj nasze nauki nie były idealne, tak bym powiedział. Ja tu uważam, że to jest jednak troszkę za szybko, żeby go uczyć tak stricte już zabawy bronią, nie? Takiego zżycia z bronią. To jest trochę za szybko jeszcze, on jest jeszcze trochę za młody, żeby już go uczyć bronią. Jakby fajnie, okej, możemy go nauczyć strzelać, żeby umiał celować i tak dalej, ale niekoniecznie, żeby miał swoją broń jako, wiecie, jako...
Made you some coffee.
I żeby, wiecie, samemu podejmował decyzję tą bronią.
It was in the kitchen. Tenn said I can have some. I didn't steal it.
<sighs> I'm surprised you remember how to make it. We haven't had coffee in a long time.
You put it in hot water.
No właśnie.
You're right. Thanks.
Bez przesady, jak można nie wiedzieć, jak zrobić kawę, wystarczy zalać wodą.
Last night, with Marlon, I heard Louis and what he called me.
Co powiedział?
Am I a murderer?
Kurwa, ale mi się pad zaczął trząść, ja pierdolę.
No! Oh my God!
Shit! We could get medicine from the nurse's office.
He's dead.
Jaki medicine, kurwa.
The kid blew his brains out.
You shot him. He's dead. You're a murderer. You promised Marlon. You said you'd help him fix things. What the fuck did you teach this kid?
No, tu mi trochę nie wyszła nauka.
Louis called me a murderer. But we're supposed to kill bad stuff. Monsters. Did I do it bad? I thought Marlon was bad. He killed Brody. He kept telling lies.
Well, Louis was scared and really hurt.
I didn't hurt him.
No, I meant he was sad, but he shouldn't have said that to you.
If I'm a murderer, I should know, right? So that I can try not to be or...
This'll be hard to hear. Louis was right. Sometimes people do bad things, like Marlon did. But when you shot him, he wasn't a threat to us anymore. If you kill someone when they're no longer threatening you, that's murder.
Even if they were bad?
Even then, it was wrong.
Trzeba mu powiedzieć. Wiem, że będzie się źle z tym czuł, ale on jest na tyle dojrzały w swoim wieku.
What are we gonna do?
Oho, relacje się zmieniły z AJ-em.
Back off, all of you!
You talked Marlon down, and then they fucking murdered him!
Take AJ, go inside.
Come on, let's go.
Oh, just let them go back to the dorms? What happens the next time one of us does something this kid doesn't like? Should we expect a bullet too?
That's not what happened.
It's exactly what happened. It was over. Till little Mr. Trigger Happy decided otherwise.
Marlon started this! He killed Brody and almost got me too! AJ did what he had to do!
What he had to? He didn't have to shoot Marlon in the fucking skull. It was over.
We get it, Louis. Just back off, okay?
Back off? Seriously?
Let's go.
Clem? Clem?
No to chyba mamy złe.
If I'm a murderer, am I gonna die too?
What? No.
Well, I think murderers are like monsters, and I know what happens to monsters. Nothing good. Nothing good at all.
We can forgive them. Murderers, even some monsters, they get a second chance.
Some monsters, not all.
When bad people, like murderers, try to make it right, that's when other people forgive them.
That sounds hard.
No niestety, nikt nie mówił, że będzie łatwo.
It is. We're going to fix this, you and me. I'm going to help you atone.
Atone?
It means make up for what you did wrong. We'll make it all right with the others.
For God's sake, someone help me with this!
Saved you from that car wreck, and you fucking murdered him?
Get back, Mitch!
Get back.
Or what?
You're gonna let him kill me too? Then who's next? Screw both of you.
Mistrz to zapamięta. Niech se pamięta, wyjebane ma w niego. On i tak jest tutaj chyba najgorszą postacią wszystkich tutaj.
Hey, what is it?
You've killed a lot of people. You murdered your friend Lee, didn't you?
What?
You said he was handcuffed. He wasn't a threat. So that means you murdered him.
I killed him because I loved him. I didn't want him to suffer.
How? He'd be dead.
He would have turned. I didn't want that for him. He deserved better.
AJ to zapamięta. Dobrze, to akurat powinien zapamiętać.
I love you, Clem.
I love you back.
Hey.
No siema ten.
Violet said to come get you for the funeral.
Really?
We used to have them more. Then we stopped. It seems right, though. I brought you something.
For me?
I figured you'd be afraid, with everyone all upset. But you were brave last night. Like a firefighter.
No, firefighters are good. I'm a murderer.
No, you're not. You gotta have a trial first. They decide that stuff in a courtroom. That's how it works. Worked before.
No to prawda.
Back then, there were all kinds of rules about who was innocent, who was guilty. It was complicated.
We have to decide things for ourselves now. We can't rely on other people to make the rules for us.
Who decided you're a murderer?
Clem. But she's right. So's everyone else.
I think you're okay. You sure you don't want your firefighter?
You should keep him, because you're good like him. But maybe we could play with him later? Together?
Sure. After the funeral. They buried them already. Violet started soon. See you out there.
Oj, to będzie ciężki pogrzeb.
<sighs> This is gonna be hard.
O właśnie.
Everyone's going to be upset. We need to show them we care, okay?
Okay.
Okej.
Dobra. Widzowie, mamy zapis. Wiem, że jest troszeczkę krótszy ten odcinek, ale no nie jest w sumie bardzo krótszy, to jest 28 minut. Mieliśmy końcówkę poprzedniego epizodu, która była kurwa mocna w chuj. No i taki, nie wiem jak to powiedzieć, takie trochę kurwa wahający się teraz początek, bo z jednej strony dalej jest słabo, ale jakoś to próbujemy naprawić, chociaż trochę, no nie wiem, zobaczymy jak to będzie. Aj, no nie wiem, AJ nieźle odjebał, ale w sumie to jestem ciekaw, czy to była moja wina. Właśnie możecie mi napisać, czy zawsze tam Marlon umiera? Ale chyba tak, bo w sumie jak teraz jest pogrzeb, no to wydaje mi się, że musi umrzeć Marlon na koniec zawsze, tak czy tak. Tylko pytanie, czy zawsze umiera z rąk AJ'a, czy nie? No nie wiem. Możecie mi napisać w komentarzu, czy zawsze Marlon umiera z rąk AJ'a, czy czasem jest opcja na przykład, że umrze w jakiś inny sposób. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Znaczy, no ja zobaczę, ja się dowiem od was, a wy, jeśli wiecie, to dajcie znać, bo w sumie jestem ciekaw, czy zawsze jest tak, że AJ zabija go nieważne, czego go nauczymy, czy że ma się nie wahać, czy że ma coś tam innego robić, nie pamiętam już jakie były inne opcje, ale ta mi się wydawała najlepsza. No co prawda rzeczywiście była najlepsza, ale nie powiedzieliśmy mu wszystkiego dookoła, no a jednak trzeba pamiętać, to jest wciąż kurwa dzieciak, mały dzieciak, więc musimy mu wszystko dokładnie wytłumaczyć, a nie tylko powiedzieć jakby wiecie, tak rób, a tak nie rób, bo on będzie robił tak, ale zawsze, nieważne od żadnych, jakby wiecie, nieważne od w ogóle tego, co się dzieje dookoła, a to jest też bardzo ważne, jak zresztą zauważyliście. No nic, mam nadzieję, że się odcinek podobał, wracam powolutku, nie będę się tak już nakręcał, że już wiecie, odcinek za odcinkiem, ale powolutku wracamy. Mam nadzieję, że się wam podobało, jeśli tak, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę na dole. No i tyle. Widzimy się w następnym. Na razie.